A ze mną w studiu e, nasz gość Mariusz Gierej, współorganizator marszu e, Dzień Gniewu. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry Państwu.
Nie wygląda pan na zagniewanego człowieka.
Mm, bardziej zatroskanego, tak bym to określił.
A skąd ta troska?
Dlatego, że e, rząd, e, zresztą nie wiem, czy tylko ten jeden, raczej, raczej kolejne rządy, po prostu tak jakby sobie z nas trochę żartowały. E, jedno to jest to, co obiecywane jest w kampaniach wyborczych, a później zderzamy się z ponurą rzeczywistością.
Ale zawsze tak było i tak chyba jest wszędzie, prawda?
No pytanie, czy tak musi być. Na świecie szaleje kryzys. My mamy swoje problemy dodatkowo jeszcze coraz większe. Taką czarą goryczy dla młodego pokolenia było przelanie, bo, była sprawa ACTA tak naprawdę, czyli odebranie wolności w internecie. I to nie tylko jak chodzi o prawa autorskie, bo to często jest podnoszony problem, natomiast ACTA to też bardzo, bardzo istotny czynnik, jak chodzi o części zamienne, leki i tak dalej.
A co ma e, zmienić, ten, te, zmienić te dzisiejsze marsze, tak? One się będą odbywały w różnych miastach.
Mhm.
Co one mają zmienić? Słyszymy, że zamiast Dnia Wiosny jest Dzień Gniewu, zamiast palenia marzanny będzie palona kukła premiera Tuska, tak? To prawda? Ta kukła jest gotowa?
Jest gotowa. Na naszym profilu nawet umieściliśmy zdjęcie.
No i czemu, czemu to ma wszystko służyć?
Znaczy przede wszystkim chcieliśmy pokazać jedną rzecz, że e, młodzi ludzie to nie jest tylko i wyłącznie myślenie o ściąganiu muzyczki czy filmów z sieci. Tylko to też jest zatroskanie o to, że jest zbyt duże bezrobocie, o kwestie emerytalne, o to, co się dzieje w oświacie. Generalnie rzecz biorąc, chyba duża część społeczeństwa ma wrażenie, tak jakby się państwo nam rozpadało w rękach.
Wy piszecie w tym swoim manifeście rewolucji, celem, celem rewolucji młodych, celem rządzących jest atomizacja młodych. Jak, jak to rozumieć?
Dlatego, że znaczy my to rozumiemy troszeczkę inaczej. Znaczy ja miałem spotkanie na przykład z um, organizatorą, organizatorką protestów ACTA w Szczecinie, Anią, spotkanie. Ja jestem um, katolikiem, natomiast ona jest ateistką i my mogliśmy siąść i spokojnie rozmawiać. E, Wymienialiśmy poglądy. Natomiast to, co robią rządzący, co robią politycy, wrzucają w, w nas po prostu pewne tematy, które mają e, doprowadzać do po prostu naszych wzajemnych kłótni.
Ale jakie konkretnie, jakie zarzuty, co będziecie dzisiaj krzyczeć przed kancelarią prezesa Rady Ministrów?
My przede wszystkim żądamy poważnego traktowania e, społeczeństwa i młodych ludzi. E, chcemy, żeby m, przykładowo sprawy zusu, sprawy reformy emerytalnej Były potraktowane poważnie, dlatego że jeżeli nawet zadamy pytanie panu premierowi, czy są zrobione symulacje ekonomiczne, prawda, tych rozwiązań, które proponuje, to ja zapewniam panią, że prawdopodobnie pani, pani ich nie dostanie. I to jest problem. Zadałem podobne pytanie w sprawie aktu.
Pan powiedział tutaj bardzo ważną rzecz. Chcemy być e, poważnie traktowani jako społeczeństwo. E, Panie Mariuszu, w naszej rozmowie przysłuchuje się posłanka partii rządzącej, pani Lidia Krajewska. Dzień dobry, witam pani poseł.
Witam, dzień dobry.
No i co pani na to, że niepoważnie traktujecie społeczeństwo?
<laughs> Wie pani, ja pozwoliłam sobie przygotować się do tego, weszłam na stronę tegoż ruchu, który pan reprezentuje. Wiem, że ten ruch współpracuje deklaracją programową chyba z U P R-em. Natomiast te hasła, które głosi i sposób manifestowania, który proponuje, no one są żywcem wyjęte partii opozycyjnym, jaką jest PiS i środowiska wokół niego skupione. No pierwszym palaczem, chwileczkę, pierwszym palaczem kukły Lecha Wałęsy był Jarosław Kaczyński, więc myślę, że, że to bardzo mocno nawiązuje i, i jak przeczytałam państwa stronę Ruch, Ruchu Wolności, nie wiem, Godności, już nie pamiętam tego tytułu, niemniej jednak tam jest no, mnóstwo takich haseł, które no, nawiązują wprost do opozycji i one tak naprawdę nic nie mówią.
To pani poseł, niech pani pozwoli. Pa...
W tej chwili słuchając pana, no, słyszę, że pan znowu posługuje się hasłami. Jeśli pan chce rozmawiać o konkretach, o programach, o, o rozwiązaniu problemów młodych ludzi, to zapraszam do debaty, do dyskusji, a nie głoszenia haseł, które tak naprawdę można wygłosić. Ja mogę dzisiaj powiedzieć, jestem przeciwko demokracji, bo jestem za monarchią i też jest to hasło, prawda?
Pani poseł, to pozwólmy, panie, panie Mariuszu, ile w tym wszystkim polityki, bo tu pani poseł zarzuca, e, że jesteście związani z U P R em, że to wszystko ma,
No.
Hmm.
e, jest podobne do tego, co robi Prawo i Sprawiedliwość, co robi opozycja.
E, nie, jest, nie reprezentujemy żadnej partii, to jest pierwsza podstawowa rzecz.
Jak nie? A deklaracja programowa wasza?
E, ale to jest tylko porozumienie jakichś, jakichś haseł.
No wie pan.
Natomiast, natomiast sekundę, pani poseł, pozwolę sobie odpowiedzieć na jedno pytanie. Na jedną tezę, którą pani postawiła. Pani powiedziała, że e, my, my nie, nie siadamy do debaty. Otóż siedliśmy do debaty. Ja byłem na spotkaniu pana premiera w sprawie akta. Na spotkaniu pana premiera poprosiłem o przedstawienie analiz ekonomicznych i analiz prawnych, przed, które zostałyby dokonane przed podpisaniem umowy akta.
No i co?
Jakie będą skutki ekonomiczne i prawne dla polskiej gospodarki? Z rozbrajającą szczerością dyrektor, dyrektor z Ministerstwa Gospodarki stwierdził, że nie zrobili państwo żadnych analiz.
No pan wie, że się wycofał pan premier, więc sprawa jest...
Ja się pytam, gdzie jest sens i logika? Jeżeli podpisujemy, władujemy się w poważną umowę międzynarodową i my nie znamy
Ale wie pan, że to już
Ale akta to już przeszłość.
skutków, to nie jest przeszłość.
jest sprawa nieaktualna, więc nie mówmy o tym, co już nie działa.
Akta, akta, akta to nie jest przeszłość.
Pan premier,
Pani poseł.
Akta to... Pani poseł, a pytanie jest takie, czy państwo, czy państwo mają dokumenty, analizy ekonomiczne i prawne Propozycji emerytalnych, które Państwo chcą wprowadzić.
no więc w tej formie jest przeszłość.
Ja chciałbym je zobaczyć.
Oczywiście. No oczywiście i będą przedstawione do konsultacji społecznych.
Bardzo bym prosił o, o materiały.
Jak będą przedstawione, pan będzie się mógł z nimi zapoznać. Na razie ich nie ma przedstawionych, bo nie są jeszcze
To czekamy. Musimy kończyć póki co. Póki...
Mam nadzieję, że nie będzie tak jak w
rozpoczęte
Musimy kończyć.
przypadku,
Musimy
konsultacje, drogi panie.
mam nadzieję, że nie będzie tak jak w przypadku ACTA.
kończyć, drodzy Państwo. Mariusz Gierej, który dzisiaj w Dniu Gniewu będzie uczestniczył, Lidia Krajewska, posłanka Platformy Obywatelskiej.
Do... Dziękuję bardzo.
Będziemy to wszystko obserwować i zdawać Państwu relacje.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję również.
Pani poseł, dziękuję, a Państwu mówię do zobaczenia po przerwie.